Witam Państwa. Komisja Europejska przedstawiła zestaw dokumentów, tak zwany zimowy pakiet gazowy, który wychodzi naprzeciw wielu oczekiwaniom i postulatom Polski oraz krajów naszego regionu z zakresu bezpieczeństwa energetycznego. Propozycje Komisji są odpowiedzią na obawy związane z bezpieczeństwem dostaw gazu, sytuacją geopolityczną i doświadczeniami kryzysów gazowych w roku 2006 i 2009. Co bardzo istotne i na co nalegała Polska, Komisja podkreśliła wagę solidarności energetycznej między państwami członkowskimi, czyli w sytuacjach kryzysowych dzielenia się gazem, przez zapewnienie szczególnej ochrony w pierwszej kolejności obywatelom, gospodarstwom domowym, szpitalom i obiektom strategicznego znaczenia. Po raz pierwszy solidarność będzie wpisana jako reguła europejskiego prawa energetycznego. Silny nacisk Komisja położyła również na rozbudowę tzw. strategicznej infrastruktury energetycznej, w tym mechanizmów dwukierunkowego przesyłu gazu pomiędzy państwami Unii, czyli tzw. rewersu. Komisja w swojej propozycji stawia również na regionalizację bezpieczeństwa energetycznego, czyli pomoc wzajemną w mniejszej grupie krajów sąsiadujących z sobą i wskazuje na możliwość wspólnych zakupów gazu. To bardzo ważne, choć docelowo chcielibyśmy zapisania wspólnych zakupów jako reguły obowiązującego prawa i możliwości dokonywania wspólnych zakupów gazu przez Unię w sytuacji kryzysowej. Zaproponowane w dokumencie zapisy to kolejny krok w stronę budowy prawdziwych mechanizmów antykryzysowych na wypadek sytuacji zagrażającej bezpieczeństwu dostaw. To kolejny krok do zapewnienia naszym obywatelom energii bez ryzyka przerw w dostawach i po możliwie niskiej cenie. To również kolejny krok, by uniemożliwić niektórym monopolistycznym dostawcom, jak Rosji, wykorzystywanie energii, w tym gazu, jako narzędzia szantażu politycznego. W przypadku pierwszego rozporządzenia o bezpieczeństwie dostaw gazu z 2010 roku, nad którym w Parlamencie Europejskim swego czasu pracowałem, udało nam się poprawić propozycję Komisji z punktu widzenia interesów Polski. I tym razem mam nadzieję, że uda się to nowe, już dużo lepsze rozporządzenie gazowe zmienić in plus.